No chyba.
Co?
Chyba, że ty chcesz się przywitać jakoś czy coś.
Rzadko się witam.
Dogrywasz to zawsze.
No to dalej.
Hej, hej, z tej strony BrateQ. Nie wiem, przywitajcie się czy coś.
Elo, elo. Nie, fajna mapa.
Trochę poza tematem. Fajnie jakbyś wybrał mapę świąteczną.
No i to sobie. No i to mnie to.
Ej, no właśnie, weźmy.
I myk.
To po tej.
Jakby było Holy One.
Prawie.
Oj. Oj, three.
Proszę.
Par.
No nie, dobra, trójka.
Ja też.
Easy. Chwila.
No musimy tu, tu i tu.
Idealnie. Proszę, nie. Aha. Dobra, czwórka.
No dobrze ci poszło.
Jest chyba na równi. Jest na równi, dobra.
No. Chłopaki, 7 7.
Jest 6, 7 nadal.
Tutaj.
To tu, tu.
A ja myślałem, że będzie jakieś śliskie czy coś. Ja pier... No, teraz walnę sobie dziurkę.
Ja Dawid.
Aj, zepsułem.
Pa!
Nie.
Kurna, no. Ej, <laughs> wypnij, mogłeś Błażeja wypchnąć.
Nie. Nie mogłeś.
11.
Są kolizje, czy nie?
Są, są.
Tom.
Gdzie
Tam gdzieś.
Gdzie to jest?
to jest?
Tutaj? Hole in one.
<laughs>
Hole in one.
Na serio? Nie.
Nie! Dobra. Dwójka, idealnie.
Na ile walłeś?
Nie pamiętam.
Full daję. Zajebiście mi poszło. O, może tak, patrzcie, może tak zrobić.
Hmm? O Boże.
O!
Ale uratowałem.
<laughs> Dzięki. Dzięki! Ty kur...
Nara. <laughs> Tylko stój.
Dobra, nie straciłem uderzenia. No, czemu mnie cofło? Cofło mnie.
S. No ja pier...
O kurde.
Ale...
Nie mogę tego zrobić. Co? Czy ja się od ciebie odbiłem?
Tak.
Ile wy macie?
6. Nie trafił.
Coś ty
Nie.
Znowu tak upośledzenie.
Chłopaki kis.
No.
Co to jest to mapa?
Tutaj? Tak, tutaj. Zjebałem.
<laughs> Ja też spokojnie.
O, wózek mnie przepchnie. Nie przepchnie.
5.
Dobra, nie ryzykuję.
Co?
Pa!
Ładnie, ładnie.
Kurna. Obyś miał ciepłą poduszkę od dwóch stron. Jest! Dobra.
Uuu.
Ale trafił.
Ale klacz.
Śmieciu trafił śmieć.
No to
Ale klacz.
Ja pier...
wiesz, że w tym taki sposób go uratowałeś?
Dobra, łatwo z tobą. Nie, nie odratowałem jej, bo mnie cofło.
No właśnie.
Co to za duszek? A parwa mnie
Tak.
Nie.
duszek. A, od duszka się odbijacie jak coś.
Ej, dzięki.
Masz?
Dzięki.
No właśnie wiem. Ja jestem przyjacielski.
Kurna, duch.
Ja też.
Don't touch me. Kurna.
<laughs> Wywal go, proszę cię. Wywal go.
Nie.
Wywal go, wywal go. Proszę. Nie.
O. Nie, Domino. Ja ci tyle razy pomogłem. To masz przekopę teraz. To tak.
To trzeba taktycznie.
Mhm.
Masz rację.
O! Ej, ładnie, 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 dobra, nie narzekam.
Pozdro. Jestem na poprzedniej pana 3.
Boże.
Popatrzę sobie, jak wam idzie w sumie.
Pełna Pełna.
Ile macie uderzeń?
4. A ty ile?
Nie pamiętam.
Dobra, dzięki, dzięki.
No nie.
Wywal go, wywal go.
<laughs>
Nie, to za śmieć.
Jest. Jest, jest.
To za śmieć. Ja pier...
Jeszcze trafił.
O tak.
Hmm? Jak?
E? Dobra, wiem, to będzie posrane.
Aha.
Ja wiem, co ja robię.
Ja też.
Ja myślałem, że to jest rampa, to są schody.
Nie, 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 nie rób tego.
Nie, nie chcę cię wybić, nie chcę cię wybić. Za lekko.
Uuu.
Kurna no. Myślałem, że się po tych schodach potoczę fajnie. No nie, znowu? No już myślałem.
Aj. Bardziej w lewo.
A.
Siła za lekko. Ajajajajajaj. Prawie jeszcze w lewo. Mniej trochę.
Nie no. Bardziej na prawo.
Nie no. Za mocno.
Ja nie ryzykuję, wiecie?
Ile masz rzutów?
6.
Ja mam 7, jestem na punkcie.
Ja 8.
Ja też 8.
7.
9. Gdzie ty jesteś? Dopiero tu.
8.
<laughs> To nie ryzykuję i to nie pije szampana, pamiętaj.
Ej, bo mu się nie zaliczy. Ma 30 sekund.
Proszę, ponad...
On będzie miał dychę.
Proszę.
Nie.
Ponad tyle.
No. Muszę.
5, 4, 3, 2, 1.
Nie. Nie.
Oj.
14. Max Shot Reach.
Ej.
Ja pierdzielę, dobra.
Hmm?
E?
Co?
Okej.
Myk. O!
Myk. To odbija?
Pa.
Mhm.
Idealnie.
Trzeba pobrać jakiegoś moda na to, żeby freecam był nieskończony.
Nie, to w ustawieniu.
Aha.
Dzięki. Dzięki.
Aha.
Dzięki.
Patrzę na ten skill.
Full, full.
6-4 mam, a ty masz 6-8. Blisko, blisko.
18 tych dziur.
Pod kozą.
L.
I make full. Jak coś nie dawajcie full.
Nie.
O, nie, jestem.
Ile dałeś?
Nice.
Na fulla, ale wybiło mnie z powrotem. Kurna, nie ma holi tu.
Nie, zostaw mnie.
It's the battle of the century!
Ej.
Fight!
Ty kurw.
<laughs> Nie, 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 nie rób tego. Nie rób tego.
W niego, w niego, w niego! Teraz!
Wybij go, wybij go.
Dzięki.
Pierwszy się zatrzymasz. Wywal go, wywal go, wywal go, wywal go, wywal go. No ty debilu.
No nie. Jest, zablokuję ci. Nie, jednak nie.
No co ja mam zrobić?
Toczymy walkę.
<laughs> Szybko zatrzymuj się. Nie, no ty
O nie.
Jak? Aha.
No ty szmato głupia.
<laughs>
O? Jakaś piwnica.
Znalazłem skrót. <laughs>
Ja widziałem to.
Będę tu czekał.
Ale...
Będę tu czekał. Pierdzie.
Ty kurwa się upośledzony. Nie trafisz, frajerze. Nie trafił.
Nie trafisz.
Jak ty masz 50?
No jest blisko. Możemy...
Full focus na niego, a nie.
Tu, tu, tu.
Po co?
Czyli trzeba tędy skoczyć.
Masz rację. <gasps> Co to za książka taka dziwna?
Sia.
Ty kurw.
Nie, nie. Jest, dobra.
<laughs>
Nie.
Ratowałem się.
Ty kurw.
Jak go wystrzelił.
Co ja mam zrobić?
Ty gdzie ty jesteś?
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Oficjalnie cię nienawidzę.
Nie.
Nie no, nie zrobię ci tego.
Wiem, że chciałeś. Wiem, że chciałeś.
Myślałem...
Pierdol.
O.
Aha, dobra. Będzie ciekawe.
O! Nie. Nie róbcie tego, co ja.
Pułapka.
Ja pier...
Tak też nie.
Will happen now! Fight!
Dawid,
Nie, Demido, nie.
O ty kur...
pozwólcie, że się od ciebie, Dawid, odbiję, dobra?
Tycha.
Kurna.
O, dzięki.
Masz.
Pomogłeś mu. A nie, jednak nie.
Podałem. Że mówili, żeby tak nie dawić.
No ty!
Uuu.
<laughs> A ja będę miał ponad 14 chyba.
12 mam. 10 sekund ci zostało. Co? A, bo ty miałeś 14!
Nie wiem. Gdzie jest? Gdzie jest dziura?
Muszę przestać szukać skrótów.
Nie. Nie zrobisz mi tego.
Bogi. Jaki farciarz.
Cześć.
Głupi zawsze ma farta.
Nie.
<laughs>
W sumie dzięki.
Ja to dam radę.
Ale jednak nie.
No ty gnido!
Ja pier... Musiałeś tu stanąć.
What the fuck, gdzie ja wleciałem?
Widzę, że jesteśmy wszyscy w tym samym miejscu.
No
Ja nie mogę.
Oj, GG. Gdzie ja jestem?
Już myślałem, że znowu spadnę.
O.
Dobra, uff.
Ja pier...
Może za ósmym zrobię.
Wybij go. Dobrze, dobrze, dobrze.
Udało mi się?
Kto kogo wybił?
Jego.
Wybij jeszcze raz go. Dawaj jeszcze raz, poczekaj na niego, poczekaj tam na niego. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie! Nie trafiłem. Ej, 10 sekund.
Nie mogę się ruszyć.
Bo masz 14 pewnie.
Co jest? Aha, bez kitu.
S. Aha, tu musimy.
S! Nie! A pier...
Co?
Padłem na dół, pod szafką jestem.
Wiem jak. Na pewno nie tak.
Nie wleciałem.
Nie, dobrze. Dobrze zrobiłem. Szczerze myślałem, że mnie wypchniesz.
Biję się oficjalnie.
Demido.
Siup. Comeback teraz. Hole in one. Jezu, co to jest?
Okej, okej, okej.
A wypadłem. Nie chcę się, ty masz to zawsze takiego farta.
Aha.
Comeback teraz. Hole in one.
Prawie dostałem.
Dobra, ostatnio.
A, ej, to easy jest.
Ja pier... Też spadłeś.
Tak, ale ciebie cofnie.
Jestem tu.
A to Tawiuk jest.
Ja nie zdążyłem.
Dobra, dziękuję za oglądanie. Elo.